Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj Wam chciałem pokazać małą przeróbkę, jaką zrobiłem do zamiatarki ręcznej, do kostki brukowej. Zamiatarkę, którą trzeba ciągle pchać i nie jest to mocno komfortowe. Wymyśliłem sobie, że zamocuję do tego napęd elektryczny. Napęd oparty na modułach z samochodzików chińskiego producenta, kupione na Allegro za dwie sztuki czterdzieści osiem złotych, więc wydatek niewielki. Na drukarce trzy D został wykonany zabierak, który został przykręcony centralnie do koła. Następnie silnik jest przymocowany do obudowy za poś-, za pomocą łącznika budowlanego. Druga strona, jak widzicie, jest zamocowana. Silniki są zasilane napięciem dwunastu woltów, więc zwykły akumulator żelowy dwunastowoltowy powinien w zupełności wystarczyć do napędu tego. A na jak długo wytrzyma? Zobaczymy. Teraz pozostanie to wszystko jeszcze dokładnie zmontować, założyć rączkę, w rączce jakiś mikrowyłącznik do sterowania. No i widzimy się niedługo na testach. W rączce od hamulca z rowerka dziecięcego wyciąłem taki rowek, w który zostanie zainstalowany wyłącznik krańcowy i w momencie, kiedy rączka zostanie zwolniona, zostanie rozłączony styk, a w momencie wciśnięcia rączki styk zostanie połączony, bo to jest stycznik, znaczy krańcówka, która ma wyjście normal open i normal close. Po wciśnięciu krańcówki widać, jak ten mikrostyk tam działa. Wszystko co zalejemy klejem na gorąco i myślę, że będzie fajnie działać. Cześć! Zrobiłem to. Podjąłem się wyzwania i zadanie dokończone. Zamiatarka ręczna przerobiona na elektryczną. Zasilana akumulatorem dwunastowoltowym, napędzana za pomocą silniczków od zabawek dla dzieci. Jeden, a drugie koło również drugi napęd.
Akumulator podłączony do przekaźnika dwunastowoltowego, żeby napięcia były w miarę i prądy równomiernie rozłożone. Zainstalowany wyłącznik, z którym można to wszystko odłączyć. No i sterowanie zrobione za pomocą rączki od hamulca dziecięcego. W rączce hamulca wyciąłem rowek, w który umieściłem mikrostyk, który jest połączony z dźwignią. Jak to zrobiłem, pokażę Wam na końcu filmu. Zainstalowałem również dwa kółka po boku, ze względu na to, że zamiatarka teraz nie ma tak zwanego wolnego koła i ciężko byłoby ją gdzieś popchnąć, więc wystarczy, że ją podniesiemy do góry i możemy swobodnie przemieszczać. Jak to działa? Bardzo prosto. Po naciśnięciu dźwigni zwierany jest przekaźnik, który, który przenosi napęd na, na koła. Puszczenie dźwigni, podobnie jak w kosiarce, zatrzymuje. Teraz widać, jak to będzie w momencie, gdy wyłączyłem, w środku szczotki się obracają, napędzane silnikami. Zaraz pójdę przetestować to na podwórko. Mam nadzieję, że się to sprawdzi i na pewno dużo łatwiej będzie zamiatać duży obszar z kostki.
Jesteśmy po testach. Można powiedzieć, że się sprawdziło, ale w stu procentach nie jestem zadowolony z efektu. Pozbierało trochę śmieci, pozbierało kamienie. Problem ma ze zbieraniem piasku. Może na równej powierzchni i gdzie nie będzie dużej ilości naniesionego piasku przez mrówki, da sobie lepiej radę. Jak dla mnie troszkę mogłaby być szybsza, wtedy te szczotki bardziej by ten piasek były w stanie do tego zbiornika wrzucić. Prędkość dla osoby, która lubi nie za szybko się przemieszczać. Można powiedzieć, że trochę dla emeryta. Ale przynajmniej trzeba pchać. Nie testowałem tego bardzo długo, jakieś dziesięć piętnaście minut. Nie wiem, na ile starczy ten akumulator. Potestuję. Pewnie gdzieś tam kiedyś wrócimy do tematu i się podzielę swoimi refleksjami. Jeżeli ktoś ma ochotę, może pokombinować z jakimiś innymi silnikami, jakiś inaczej napęd przenieść. No ja akurat zastosowałem te silniki kupione gdzieś na aukcji za czterdzieści parę złotych za dwie sztuki, dwunastowoltowe. E, więc jakby koszt przeróbki nieduży. Jeżeli się Wam się spodobało, dajcie łapkę w górę, napiszcie w komentarzu, co o tym sądzicie. To tyle. Dzięki, do następnego projektu.